Dziś za zamkniętymi drzwiami odbyła się rozprawa apelacyjna w sprawie wyroku skazującego Justynę Sochę. Prezes antyszczepionkowego stowarzyszenia Stop N O P w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku sugerowała, że anestezjolodzy podają pacjentom śmiertelne dawki środków przeciwbólowych, aby zwalniać miejsca na szpitalnych łóżkach dla kolejnych chorych.
Lekarze swoimi działaniami leczniczymi i procedurami, jak twierdzą, koniecznymi dla ratowania życia chorego, zmierzają bezpośrednio do spowodowania śmierci pacjenta. Chociaż brzmi to absurdalnie, to jednak cicha eutanazja w szpitalach istnieje.
Efektem tego apelu przeciw procederowi nazwanemu cichą eutanazją był pozew przeciwko jego autorce. Oskarżycielami byli anestezjolog Michał Szuszkiewicz oraz poznańska prokuratura. Ostatecznie w październiku ubiegłego roku Sąd Okręgowy w Poznaniu skazał kobietę na rok ograniczenia wolności w postaci wykonywania nieodpłatnej pracy społecznej w wymiarze trzydziestu godzin miesięcznie oraz nawiązki w wysokości dwudziestu tysięcy złotych na rzecz Fundacji Rozwoju Intensywnej Terapii Dziecięcej w Poznaniu.
Nie czuję się winna. Uważam, że nie powinnam być sądzona za obronę pacjentów. Uważam za ogromne nadużycie i niesprawiedliwość nazywanie mnie przez niektórych dziennikarzy, niektóre media antynaukową, antymedyczną czy nienawidzącą lekarzy.
Kobieta odwołała się od wyroku. Zdaniem jej adwokata nie powinna być sądzona za pomówienie i zniesławienie lekarzy z uwagi na to, w jakim charakterze opublikowała wspomniany wpis.
Dotyczy apelu, który był wykorzystywany przez panią Justynę jako dziennikarkę warszawskiej gazety, zbierająca materiały dotyczące bardzo ważnej kwestii społecznej.
Z taką linią obrony nie zgadza się strona oskarżycieli. Ich zdaniem apel o cichej eutanazji opublikowany przez Justynę Sochę był prowokacją i służył temu, aby do kobiety zaczęły zgłaszać się rodziny osób, które rzekomo doświadczyły sytuacji opisywanej w tej publikacji.
Oni są odpowiedzialni za to, aby publikowane artykuły były zgodne z prawdą, zwłaszcza jeżeli w ich treści pojawiają się oskarżenia o popełnienie tak poważnego przestępstwa.
Wyrok w sprawie apelacji Justyny Sochy ma zostać ogłoszony siedemnastego lutego. Bartłomiej Lis, Puls Dnia.